Muzyka, taniec, malowanie, a przede wszystkim dobra zabawa. Tak w skrócie można powiedzieć o czwartej edycji Festiwalu Sztuki.
Warsztaty dla dzieci, warsztaty dla młodzieży, plastyczne, wielkoformatowe, no i muzyczne, ponieważ większość naszych absolwentów i aktualnych uczniów muzykuje, więc od tańca, od samby po warsztaty bębniarskie naszych uczniów e, chodzących do nas.
No dobra. Okej, no to my jesteśmy prawie gotowi.
Czy więc rozwijanie artystycznych zainteresowań jest korzystne dla naszych dzieci?
Wydaje mi się, że zajęcia plastyczne dla dzieci są bardzo ważne, bo mają taki swój czas dla siebie bardzo twórczy i, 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 i myślę, że niezwykle rozwija wyobraźnię i taką też indywidualność moim zdaniem. Że masz taki czas dla siebie, gdzie malujesz, wiesz, a jeszcze jak ktoś odkryje talent w sobie, to już w ogóle genialnie. Ale ja myślę, że to miejsce jest też niezwykłe, jeśli chodzi o zajęcia plastyczne, bo tu dzieci, moje dzieci uwielbiały tu chodzić i uwielbiają, bo tu nie tylko malują i uczą się takich rzeczy plastycznych, ale spotykają też fantastycznych ludzi. Tu panuje jakaś niezwykła atmosfera. Dzieci są traktowane jak partnerzy.
Mamo, maluję, mamo.
Można odkryć zainteresowanie dziecka, tak? Można zachęcić też dziecko, bo niektóre dzieci są na tyle zamknięte, że nie są w stanie otworzyć się. A jeżeli zobaczy, zaobserwuje, że inne dziecko też potrafi, tak jak na przykład syn, ewenement wśród całego towarzystwa, jedyny mężczyzna, więc e, to dziecko się przede wszystkim rozwija, tak?
Od dwudziestu lat po macoszemu są traktowane zajęcia plastyczne w szkołach. Ja zawsze publicznie mówię to wyraźnie. A to stanowi o całym twórczym em, rozwoju dziecka w każdej dziedzinie, nie tylko plastycznej. Inaczej młodzi ludzie czują swoje ciało, inny mają gust, inaczej postrzegają świat, angażują się społecznie. Temu służy wychowanie plastyczne.